Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Dzisiaj niedzielka. O, wieje jak pieron. Wieje jak pieron. Zrobiłem taką siateczkę cieniującą. I akurat wieje ze wschodu, a nie od zachodu. Tutaj ładnie założyłem tak. Połapałem tretytkami i tu od spodu też tak założyłem, naciągłem. Także jak ktoś ma takie panele 150, siatka 150, no i praktycznie tylko łapiemy środkiem całość, a tutaj o nie jest w stanie po prostu wyjść za te oczka takie o. Chyba że to w lecie się naciągnie. Także dwie strony, gdzie najwięcej wieje, zrobiłem, a dzisiaj wieje od wschodu. No i tak wieje. <laughs> O, tu młode dwa koguty zostały jeszcze. A to tak do stycznia pewnie. Do stycznia muszą pożyć. Także zobaczcie, jak, nie wiem, czy po piórkach widzicie, jak wieje, ale wieje od Ukrainy straszecznie. Kury porywa. No i to jest tak, <laughs> zasłoni się z jednej, z drugiej strony. To tak wiatr trochę przepuszcza, bo to jest taka siatka cieniująca 90% jakby tej, nie wiem, to granulacja prześwitu, czy jak to liczą. A coś wiatru musi tam przechodzić przez to, bo tam są dziurki w tym, tylko że nie widać. Ale i może przed śniegiem, przed jakimiś zamieciami uchroni tutaj. Mniej roboty będzie może, a kurki więcej placu będą mieć. Także trzeba każdy sposób wypróbować, przetestować na swojej skórze i się wtedy najlepiej człowiek dowie.
Kurki jak się niosły, tak się niosą. Na 40 kurek około 10 jajek. Plus minus. Są dni, że nawet jest 6. Te młode, co się tu w odchowalniku wychowały, najlepiej im tutaj jedzenie im zawsze tam wkładam. Na kamieniach to podstawiłem i najlepiej im tam smakuje. O, tutaj mój reproduktor zielononóżki. No, jak do swojej kurki zalatuje. Chciałem rozmnożyć zielononóżki zawsze. No i mi to nie wychodzi. Albo by same zielononóżki się trzeba wziąć, albo tak jak tu zrobiłem ten wolny drugi wybieg, skończę kurnik, o i będą oddzielone całkiem. Także tu będzie cała mieszanina, a o tutaj w tym będą tylko zielononóżki. Także zimnica dzisiaj straszna. Niby teraz jest 0 stopni, ale odczuwalna jak było co najmniej minus 10. Chwilę już telefon trzymam w ręce, to już mi normalnie ręce zczerwieniały, zamarzają. Część kurek już do kurnika uciekła. Tam karmidło mają, też sobie podjadają. Ale młodzież najlepiej się teraz niesie. Tych młodych jest chyba 13 kurek, to mam średnio 6 jajek od nich, 7 czasem. A z 13 starych mam po 3-4 jajka.
Także zima nikogo nie rozpieszcza, dzień króciutki. Dzień króciutki bardzo. Kurki wyżarły wszystko, klepisko wszędzie. Jak jestem w domu, to wypuszczam. A jak mnie nie ma, no to zamknięte tu siedzą w zagrodzie. O, ta zielona nóżka ładna. Oj, ta czarna mi się bardzo podoba. Tak jest jarzębiata, to ta jest jastrzębiata. O, już kogut do niej się kręci. O, i drugi. A ta już czuje, co się szykuje i ucieka. O, tu jest jarzębiata. Także pozdrawiam wszystkich, miłej niedzieli. Do zobaczenia.